Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy na czytaniu tygodniowym od 18 do 24 listopada bieżącego 2024 roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, co tam ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek, dwa miecze. Wtorek, królowa kielichów. Środa, gwiazda. Czwartek, karta siły. Piątek, trzy buławy. Sobota, umiarkowanie. I niedziela, paź buław. Ładny tydzień. O, i dziewiątka kielichów w tle. Moje kochane lwiątka. Ja też się cieszę, bo mam ascendent w lwie. <laughs> Więc może będzie to wreszcie spokojny tydzień. Bez zbędnych, trudnych emocji. W zdrowiu. Ojeju, kochane. Dopowiemy sobie tutaj dwie karty. No ogólnie dziewiątka kielichów może mówić o świetnym samopoczuciu. O takiej wewnętrznej energii, spokoju. O realizacji swoich marzeń, swoich pragnień, pasji, celów, o dobrej współpracy z ludźmi, o bezinteresownej pomocy, przyjaźni, zadowolenie z siebie, ze swoich osiągnięć. Bardzo udany tydzień, bardzo taki obfitujący w pozytywne spotkania, wiadomości, uda się pozytywnie pozałatwiać sprawy urzędowe, znaleźć nową pracę, bądź tutaj szef, bądź szefowa doceni w pracy, może być jakaś pochwała, nagroda, premia. I udany bardzo wyjazd na weekend, zwłaszcza jeżeli wyjeżdżacie z dziećmi. No dobrze, dwa miecze. O co tu chodzi? I dwa denary. No, myślę, że to jest dylemat większości z nas teraz, w tych trudnych, drogich czasach, jak tutaj powiązać koniec z końcem. I karta lwa, cesarz. No dobrze. I tyle. Moi drodzy, poniedziałek, dwa miecze i dwa denary. Tutaj będziecie się zastanawiać. I teraz tak, jeżeli szukacie pracy, może pojawiły się dwie ciekawe oferty. Jeżeli pracę macie, zastanawiacie się, czy sobie jeszcze nie dorobić, nie wziąć drugiego etatu, bo faktycznie tutaj te pieniądze no jakoś się rozchodzą. Musicie znaleźć tą równowagę, harmonię. Może być tak, że samotne lwy, no ciężko Wam tutaj utrzymać siebie i dzieci, zwłaszcza jeżeli jesteście samotnymi rodzicami. Natomiast no, lwy w związkach tutaj być może właśnie jakieś będą poruszane kwestie dodatkowej współpracy, żeby tutaj ten komfort życia sobie troszeczkę poprawić, no i nie żyć ciągle w stresie, że na coś będzie brakować, czegoś musicie sobie odmawiać.
Jeżeli rozmawialiście w sprawie pracy, tutaj trzeba będzie poczekać na decyzję, ale ja już widzę, że z którejś tutaj oferty będziecie korzystać i tą współpracę nawiążecie. Pojawia mi się tutaj kobieta, ale też mężczyzna. Może być załatwiona praca w urzędzie przez kobietę, przyjaciółkę, koleżankę, więc tutaj praca na stanowisku jakimś administracyjnym, w firmie, gdzieś w sekretariacie, za biurkiem, no praca taka umysłowa, ale też no, taka komunikacyjna, czyli na przykład no, jak jesteśmy sekretarką albo no, jakąś tam asystentką, prawda, no to musimy umawiać spotkania, odbierać telefony, organizować jakieś różne spotkania, imprezy i właśnie to jest taka odpowiedzialna funkcja, że będziecie być może takimi koordynatorami i menadżerami, którzy muszą zarządzać i przygotowywać wszystko. Może coś takiego. Jeżeli nie, to być może jakaś inna funkcja, praca z klientem, praca w handlu, w usługach, ale myślę, że poradzicie sobie. Wydaje mi się, że lwy mają smykałkę do tego, lubią przebywać wśród ludzi, są bardzo komunikatywne, takie otwarte i na pewno znajdą sobie pracę. Jeżeli macie pracę, mówię, zastanawiacie się, czy sobie czegoś nie dorobić. Dwa miecze mówię o tym, żeby nie podejmować decyzji w kwestiach finansowych, czyli wydatków, zwłaszcza jeżeli wahacie się pod względem zakupu produktu A bądź produktu B, więc tutaj prześpijcie się z tematem, bo możecie żałować później swojej decyzji, tak? Ciężko będzie też się skomunikować. Ogólnie może być tak, że ten dzień będzie taką sinusoidą. Od rana możecie mieć dobry humor, a po południu taki wisielczy raczej, bądź od rana wstaniecie lewą nogą, a po południu jakoś Wam przejdzie. Więc tutaj no raczej będziecie stronić tutaj od jakichś poważniejszych dyskusji. Może być tak, że z pewnymi osobami w ogóle nie chcecie rozmawiać, nie chcecie poruszać pewnych kwestii, bo musicie coś przemyśleć, przeanalizować, nie jesteście gotowi do jakiejś rozmowy. Raczej w tym dniu nie przystępowałabym do egzaminów, nie sprawdzałabym też swoich wiadomości, jeżeli chodzi o wiedzę. Więc niekoniecznie egzamin, ale być może gdzieś tam jakieś tutaj trzeba stanowisko w jakiejś sprawie <laughs> przedstawić i też możecie się w czymś tam pogubić, czegoś zapomnieć. Jeżeli czekacie na jakąś wiadomość odnośnie spraw finansowych, ona niestety w poniedziałek nie dotrze, ale dotrze we wtorek. W związkach mogą być ciche dni, przez też finanse bądź no, podejście partnera bądź partnerki do związku. Ogólnie ostatnimi czasy wydaje mi się, że jest między Wami raz lepiej, raz gorzej. Lwy, które samotnie wychowują dzieci, mogą mieć problem z wyegzekwowaniem alimentów bądź świadczeń na dzieci.
I tutaj na przykład partner się nie odzywa, nie odbiera telefonów, nie odpisuje na SMS-y, no i w ogóle na konto nie wpływają pieniądze, nie wiadomo co i jak, nie ma żadnego wytłumaczenia, więc tutaj być może będziecie musiały coś zadziałać jakoś prawnie, żeby te środki wyegzekwować. Samotne lwy, czy ktoś się tutaj pojawi? No ktoś się może pojawić i nawet jakaś randka będzie w weekend, ale wydaje mi się, że gdzieś tam lew, znaczy tak, albo jest ktoś, kogo jeszcze nie zapomniałyście i gdzieś tam wzdychacie wieczorami do byłego partnera bądź partnerki, albo jest tak, że po prostu uważacie, że to nie jest czas, żeby teraz wchodzić w związek, ewentualnie jeszcze nikt konkretny się nie pojawił, taki, no, którego moglibyście brać pod uwagę jako partner bądź partnerka docelowy, więc tutaj dajcie sobie czas. We wtorek Królowa Kielichów, bardzo miły, sympatyczny dzień, zwłaszcza w towarzystwie kobiety spod znaku raka, skorpiona bądź rybki, ale niekoniecznie, może być to przyjaciółka, może być koleżanka, siostra, kuzynka, ktoś, kto jest dla Was zawsze miły, życzliwy, chętny do pomocy. Tutaj dobre wiadomości odnośnie pracy, bardzo miłe spotkanie, jeżeli chodzi o jakieś konsultacje. Dobry dzień na wizytę u lekarza bądź spotkanie tutaj z terapeutką. Co jeszcze? Dobry dzień na to, żeby podejmować jakieś właściwe decyzje, zwłaszcza takie, gdzie czujecie, że powinniście już to zrobić od dłuższego czasu. Ta intuicja bardzo mocno Was tutaj naciska, mówiąc, no zadziałaj, zrób wreszcie to. W związkach tutaj poprawa uczuć, może być tak, że ktoś Was przeprosi, ktoś będzie chciał Wam wynagrodzić jakiś trudny moment ostatnimi dniami, przyzna się do błędów, możecie razem gdzieś sobie wyjść, miło spędzić czas. Oczywiście spotkanie z koleżanką, z przyjaciółką, z kolegą, żeby sobie poplotkować, mówić o najskrytszych swoich jakichś tam potrzebach, pragnieniach, sekretach. Ktoś, kto wysłucha, nie oceni, nie skrytykuje, a być może dobrze doradzi. Udane zakupy i bardzo dobry kontakt z ludźmi, więc jeżeli tutaj chcecie zaczerpnąć jakieś informacji, kogoś się poradzić, ewentualnie no tutaj załatwić jakąś sprawę, na pewno nikt nie będzie Wam robił żadnych problemów, żadnych komplikacji. Pozytywny bardzo dzień. W środę również bardzo dobry dzień. Będziecie mieć ogromne szczęście. Jest to karta, która mówi o przeznaczeniu, o uśmiechniętym losie, który tutaj może wiele zmienić w Waszym życiu. Zagrajcie w lotto, możecie mieć dobrą pasę albo jakieś zdrapki. Może jakaś kwota wpłynie na Wasze konto. Bardzo miłe spotkanie z wodnikiem, bardzo dobre wiadomości od wodnika. Poradzicie sobie ze wszystkimi sprawami. Tutaj bardzo się cieszycie, bo dostaliście pracę, zdecydowaliście się. Praca prawdopodobnie załatwiona, tak jak mówiłam, przez kobietę, bądź Waszym pracodawcą będzie kobieta. Co jeszcze? No jeżeli macie własną branżę, tutaj stawiacie na reklamę, na dobrą opinię, konkurencyjność cenową i ci klienci faktycznie przychodzą. Wodnik.
W tej gwieździe mówi o dobrych decyzjach, pozytywnie załatwionych sprawach urzędowych, dobrych rozmowach, jakichś nowinkach, zwłaszcza tutaj, jeżeli chcecie pracować przez internet, może chcecie gdzieś się pokazać, zabłysnąć. Bardzo dobry dzień na zdawanie egzaminów, właśnie na prezentację jakiekolwiek tutaj, czy waszych jakichś projektów, czy umiejętności. Bardzo dobry dzień na wizytę u jakiegoś doradcy, doradczyni w sprawach reklamy bądź marketingu. No i moi drodzy, karta gwiazdy może mówić o ciąży, więc tutaj niektóre lwy być może będą spodziewać się dzidziusia, ewentualnie jakaś kobieta z waszej rodziny dzidziusia się spodziewa i z tą kobietą bardzo miło spędzicie chwilę. W związkach cudownie, więc tutaj widać zażegnanie jakiegoś kryzysu. Widać, że się wspieracie, dajecie sobie szansę, że jednak będzie dobrze. Natomiast samotne lwy, no ktoś nowy, kto bardzo Was zainteresował i tutaj będziecie kontynuować tą znajomość. Wydaje mi się, że jest to początek jakiejś wielkiej przyjaźni bądź nawet miłości. W czwartek mamy kartę lwa, jest to Wasza karta i tutaj cesarz. Bardzo dwie mocne energie. Przede wszystkim uważajcie na osoby agresywne, z trudnym charakterem, dominujące. Nie dajcie się sprowokować. Ewentualnie same musicie poskromić swoje nerwy, jeżeli ktoś gdzieś tam odciśnie Wam na odcisk. Zwłaszcza w sprawach urzędowych, ewentualnie w związkach, gdzie jesteście z partnerem dużo starszym od siebie. Może być też jakaś trudna relacja z ojcem bądź mężczyzną, który próbuje Wam narzucić swoją wolę. Coś Wam zasugerować, w jakiś sposób no, zdyscyplinować, ocenić, na takiej zasadzie, że traktuje Was jak małą dziewczynkę bądź małego chłopca, gdzie no, jesteście dorośli i sami odpowiadacie za siebie. W firmach niezapowiedziana kontrola, więc tutaj mogą być jakieś urzędasy, którzy gdzieś tam przyjdą i będą może jakiś tajemniczy klient. Przepraszam, że tak powiedziałam. Oczywiście no, każda praca, żadna praca nie hańbi i są też osoby, które muszą taką funkcję wykonywać. Najważniejsze, żeby nie byli, że tak powiem, aroganccy i po prostu kulturalni i uprzejmi. Co jeszcze? Spotkanie z baranem bądź lwem. Te dwie osoby mogą dodać Wam siły bądź pomóc w jakiejś trudnej sprawie, bo te osoby są wpływowe bądź mają jakieś właśnie kontakty z ważnymi ludźmi, gdzieś tam jakieś dojścia do osób wpływowych z autorytetem, z pieniędzmi. Więc jeżeli tutaj potrzebujecie czy jakiejś rady, czy pomocy w jakichś pracach fizycznych, czy finansowej, może ktoś taki się znaleźć. No jeżeli jesteście pierwszy dzień w pracy, dużo będzie wyzwań, ale dacie radę. Być może tutaj musicie się czegoś nauczyć, jeszcze dostosować, prawda, zaklimatyzować w tym nowym miejscu, ale wypracować taki swój plan działania, prawda? No jeżeli idziemy gdzieś do nowej pracy, no to musimy się ze wszystkim zapoznać, prawda? I wejść w ten rytm pracy, żeby zarezonować z tym wszystkim. Myślę, że Wam się to uda. Bardzo pozytywnie załatwione trudne sprawy urzędowe. Zwłaszcza jakaś rozmowa, do której się przymierzałyście mentalnie i no, będzie ogromna ulga, że już będziecie miały ją za sobą. Bardzo dobrze finansowo w tym dniu jakieś finanse mogą wpłynąć na konto. W tym dniu panowie będą mogli się wykazać swoimi zdolnościami, zwłaszcza w opiece nad dziećmi. Może odrobicie razem lekcje, może udział w jakichś zajęciach pozalekcyjnych. No, będziecie takim autorytetem, przykładem do naśladowania, więc może właśnie tutaj warto nauczyć czegoś dziecko, coś pokazać, bądź odrobić razem pracę, żeby po prostu dać dobry przykład, prawda? Dobry dzień na rozmowę z nauczycielem, bądź no, z szefem na przykład, czy jakimś tam mentorem, wykładowcą na jakichś szkoleniach, warsztatach, odnośnie albo Waszych postępów, albo postępów w nauce Waszych dzieci, ewentualnie podwyżki, jeżeli chodzi o pracę. I mamy tutaj, moi drodzy, bo właśnie tutaj widzę, że niektóre lwy wywalczą sobie awans, na który ciężko pracowały. No, będzie awans w środę albo czwartek. I w piątek mamy 3 buławy, więc tutaj już pewne sprawy zostawiacie za sobą. Niektóre lwy szykują się do wyjazdu, ewentualnie oczekują jakiegoś gościa, który ma Was odwiedzić. Może służbowo gdzieś na lotnisku, na dworcu będziecie odbierać jakąś osobę podróżną, albo po prostu ktoś przyjedzie z rodziny, ze znajomych. Dobra tutaj współpraca w związkach, w relacjach, w pracy jak najbardziej też. Praca zaczyna Wam się podobać i tutaj, że tak powiem, łączycie wielkie nadzieje z Waszą pracą i z kontynuowaniem tej pracy, z przyszłością zawodową. Natomiast no, te lwy, które awansowały, tutaj też widzą, że jakiś cel zrealizowały, że ta kariera jeszcze stoi przed Wami otworem i być może jeszcze więcej uda Wam się osiągnąć. Na razie jest dobrze, jesteście bardzo pozytywni do tego, co się dzieje. Pozytywnie załatwione sprawy urzędowe, dokończone jakieś rozmowy, które wiele wyjaśniły, podjęcie jakiejś ważnej decyzji, nie wracanie już do starych schematów, skupianie się na swoich pasjach, zainteresowaniach, na nowej pracy, na możliwościach zrealizowania teraz jakichś właśnie wielkich przedsięwzięć.
Może dotrzeć do Was list polecony bądź przesyłka kurierska, na którą czekacie. Ewentualnie, jeżeli jesteście przedsiębiorcą, zamówiliście jakieś towary, czekacie na jakiś rozładunek, bo była jakaś większa inwestycja, w piątek powinno do tego dojść. W sobotę mamy kartę umiarkowania, więc tutaj bardzo spokojny dzień, z każdym dojdziecie do porozumienia. Pewne wydarzenia mogą się opóźnić, na przykład zaprosiliście gości, więc już Wam mówię, że się spóźnią, ale dotrą na miejsce, będziecie mogli, tak samo na randkę, jeżeli się z kimś umówicie, ta osoba się spóźni, ale nie zrażajcie się. Ogólnie będziecie mieli z kim porozmawiać o swoich pasjach, zainteresowaniach. W związkach tutaj widzę zaangażowanie w relacje, wspólne zakupy, później miło spędzony czas w domu, może Was odwiedzić zodiakalny strzelec i zostanie u Was na weekend. I może to jest ta właśnie przyjezdna osoba, może to jest brat, może to jest syn, może to jest wnuk, jest tutaj ktoś, a może partner, który gdzieś tam na odległość budował z Wami tutaj jakąś relację. Te lwy, które są w ciąży bądź w tym tygodniu będą rodzić, myślę, że już od piątku będą mogły wrócić do domu. No i ten weekend tutaj odwiedziny i pomoc w opiece nad dzieckiem, zwłaszcza jeżeli urodził Wam się synuś. Więc sobota bardzo przyjemna, bez żadnych jakichś takich niemiłych wydarzeń. Uważajcie tylko na nogi, zwłaszcza jeżeli ćwiczycie, trenujecie, ale żeby gdzieś tam też nie wchodzić na różne wysokości, żeby się noga gdzieś tam nie podwinęła na schodach i żebyście nie nabawili się jakiejś kontuzji, bo może być opuchlizna. Natomiast w niedzielę mamy pazia buław, bardzo sympatyczny dzień, drobne jakieś zajęcia, może być randka, może być spotkanie. Tutaj związane też z Waszą pasją, zainteresowaniami, aktywnie spędzony czas z dziećmi, zwłaszcza na świeżym powietrzu, ewentualnie przygotowanie do jakichś treningów, zawodów, bądź jakieś prace do wykonania na poniedziałek. Odwiedziny młodego mężczyzny, bądź zadzwoni, bądź odwiedzi, więc tutaj seniorzy, być może wnuki Was odwiedzą, a może właśnie syn z dziećmi i będzie bardzo miła taka ta niedziela, bez żadnych jakichś niemiłych wydarzeń. No, bardzo sympatyczny tydzień. Ja Wam życzę wszystkiego, co najlepsze. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo film z Waszym znakiem ascendentalnym. Widzimy się w kolejnym tygodniu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.